Cześć! Witaj w podcaście z Pamiętnika Praktyka, w którym opowiadam o sprawach związanych z rozwojem i edukacją dorosłych. Audycję prowadzę ja, Kuba Wądołowski. Od prawie 20 lat zajmuję się edukacją dorosłych, zarówno w teorii, jak i w praktyce, a dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym odpowiemy sobie na pytanie iść w online czy w offline. Siedzisz sobie oszołomiona przy biurku po cyklicznym spotkaniu z ludźmi ze sprzedaży. Widujecie się regularnie, raz na kwartał, by omówić postępy szkoleniowe i plany na przyszłość. Poznajesz szacunki zatrudnienia, dowiadujesz się o tym, jak idzie wdrożenie nowych produktów i usług oraz gdzie najpilniej sieć potrzebuje Twojego wsparcia. Siedzisz oszołomiona, bo wyszłaś ze spotkania z taką liczbą zapisanych kartek jak nigdy dotąd. Siedzisz oszołomiona, bo nie wiesz, od czego zacząć i jak skończyć. Po krótkiej rozmowie z szefową w swej mglistej wyobraźni widzisz kilka warsztatów w terenie, kilka webinarów, być może jakiś kurs na ostatnio zakupionej przez korporację platformie. I mimo, że szefowa podpowiedziała ci kilka trafnych spostrzeżeń, siedzisz oszołomiona, bo nadal nie wiesz, jak się za to zabrać i od czego zacząć. W świecie checklist i procedur warto wypracować sobie własny model postępowania i podejmowania decyzji. Parafrazując klasyka polskiej komedii, musisz znaleźć odpowiedź na kilka bardzo ważnych pytań, a potem zacząć robić szkolenie. A pytania są proste. Po co? Jak długo? Ile was będzie? Ile za to wszystko? Pierwsze pytanie to po co? Czyli czy mamy ludzi zapoznać z teorią, wyuczyć praktyki, czy wpłynąć na zaangażowanie? Każdy z nas ma za sobą sytuację, w której wchodzą nowe zmiany w przepisach, albo pojawia się nowy produkt, bądź też stary przeszedł gruntowną modernizację i pojawia się potrzeba, byś na nowo opowiedziała tę historię swoim współpracownikom. W takich okolicznościach kłania nam się szeroka paleta narzędzi online. By poszerzyć wiedzę pracowników, nie ma najmniejszej potrzeby, by namawiać ich do spotkań w salach szkoleniowych. Co więcej, nie zawsze też konieczne jest organizowanie spotkań na WebEx, Teams czy Zoomie. Zwłaszcza gdy te zmiany mają charakter niewielkich korekt.
Masz wówczas do dyspozycji następujące możliwości. Może to być pigułka wiedzy audio, może być pigułka wiedzy wideo, może być e-book, webinar na żywo, może być nagranie webinaru albo kurs e-learningowy. Materiały, które przygotujesz, możesz umieścić na korporacyjnej platformie szkoleniowej albo przesyłać bezpośrednio do uczestników. Użyteczność tych kategorii możemy rozpatrywać w kilku aspektach. Jeżeli ważna jest dla nas wygoda uczestnika, wówczas w grę wchodzą oba rodzaje pigułek edukacyjnych. Możemy je konsumować w dowolnym czasie, w dowolnym miejscu, a ich krótki czas trwania pozwala na to, by w zalewie wielozadaniowości znaleźć 5 do 10 minut na zapoznanie się z materiałem. Jeżeli zaś chcemy mieć kontrolę, zmotywować ludzi do odsłuchania ważnych informacji, wówczas rozważ webinar o określonej porze lub krótki kurs na platformie learningowej zakończony raczej mniej niż bardziej skomplikowanym testem. Bez względu na to, jaką formę wybierzesz, wszelkie Twoje przedsięwzięcia, których celem ma być transfer wiedzy, można bez wyjątków organizować za pośrednictwem narzędzi cyfrowych. Skoro już wiemy co, dowiedzmy się teraz jak. Z umiejętnościami już nie jest tak prosto. Ich szlifowanie wymaga kilku ważnych elementów. Po pierwsze, potrzebujemy bezpiecznego środowiska testowego. Takiego miejsca, gdzie uczestnik bez problemu może się przewrócić i nie zrobi sobie wówczas krzywdy. Przestrzeni, w której można odgrywać różne scenariusze i największym ryzykiem będą kąśliwe uwagi niesfornych kolegów. Tu przechodzimy do drugiego elementu niezbędnego do rozwoju umiejętności, czyli do informacji zwrotnej. Oczywiście nie mogą być to kąśliwe uwagi złośliwych kolegów, bo nie o to w szkoleniu chodzi. To nie jest występ, a uczestnicy nie są krytykami teatralnymi. Chodzi o dobrze pojmowaną informację zwrotną, z której nasz delikwent dowie się, co warto zachować, co podobało się grupie, a co inni uczestnicy zrobiliby inaczej. Nie będę tutaj opowiadał zbyt dużo na temat modeli informacji zwrotnych, bo na to przyjdzie czas w jednym z kolejnych odcinków mojego podcastu. Podkreślę tylko, że ten model, o którym krótko wspomnę, jest moim ulubionym, w zasadzie jedynym, jaki wykorzystuję w szkoleniach. A model jest bardzo prosty. Zadajemy dwa pytania. Najpierw osobie wykonującej ćwiczenie, potem osobom asystującym i na końcu całej grupie. Pierwsze pytanie to: z czego jesteś zadowolony?
Co Ci się podobało, co byś zrobił raz jeszcze, znajdując się w tej samej sytuacji, bądź na miejscu uczestnika. A drugie pytanie, drugi obszar to co w podobnym przypadku, co następnym razem, co na miejscu uczestnika zrobiłbyś inaczej i dlaczego. To pomoże osobie otrzymującej informację zwrotną podjąć właściwe decyzje w trzech obszarach. Co zatrzymuję, z czego rezygnuję i co zaczynam. Żadnych kanapek czy innych piramidalnych konstrukcji. W tej sytuacji, kiedy chodzi o umiejętności, nie pozostaje Ci nic innego jak zorganizowanie szkolenia w tradycyjnym stylu. Sala szkoleniowa, kawa, ciastka, flipchart. Możesz dla usprawnienia przygotować materiały cyfrowe, które wprowadzą teoretyczne aspekty rozwijanej umiejętności i na szkoleniu skupić się jedynie na praktyce. Trochę tak jak wygląda kurs przygotowujący do egzaminu na prawo jazdy, czy kurs na patent żeglarza. Najpierw teoria na wykładzie, a tą, jak już wiemy, możemy ograć cyfrowo, a potem szaleństwa na placu manewrowym, na ulicach miasta czy na jeziorze. Oczywiście trochę inaczej wygląda sytuacja, kiedy szkolimy szeroko rozumiane umiejętności cyfrowe, takie jak na przykład programowanie czy obsługa aplikacji. Tutaj bez problemu możemy przeprowadzić takie szkolenie w formule online'owej. Podobnie jest w sytuacji, gdy ćwiczymy umiejętności, które wprawdzie wykorzystujemy w realnym, a nie w wirtualnym świecie, ale posługujemy się cyfrowymi narzędziami. Przykładem mogą być tutaj rozmowy telefoniczne. Takie szkolenie nie wymaga fizycznej obecności ani twojej, ani uczestników w jednej konkretnej sali. Można to spokojnie zorganizować za pomocą internetu. Wiemy co, wiemy jak, a teraz żeby się tylko chciało. Kiedy mamy do przeprowadzenia projekt szkoleniowy, którego jednym z celów jest zmiana w obszarze postaw, musimy zaprojektować działania, które będą swoim rozmachem przekraczały granice jednego szkolenia. W planach powinniśmy mieć szereg działań, a to, czy możemy przeprowadzać je zdalnie, czy nie, zależy tylko i wyłącznie od tego, czy realizujemy w danym momencie komponent wiedzowy czy umiejętnościowy. Część teoretyczną jesteśmy w stanie przeprowadzić w różnych formułach cyfrowych. W przypadku części warsztatowej polecam stare, dobre, oldschoolowe szkolenia w salkach konferencyjnych.
Kiedy już wiemy, po co mamy zorganizować szkolenie, teraz musimy zastanowić się, ile mamy na to czasu. Czas jest tym kolejnym kryterium. Jeżeli termin przeprowadzenia projektu szkoleniowego nie jest priorytetem, jeżeli możesz uformować kilka grup po 12-15 osób i zrobić każdej z grup oddzielne szkolenie, kiedy nie jest dla ciebie zbytnim wyzwaniem podróż na przykład ze Szczecina do Rzeszowa, kiedy możesz sobie zaplanować taki miesiąc czy nawet kwartał, to czuj się swobodnie, jak mawiają Anglosasi, i jedź w tournée. Nocuj w hotelach, prowadź warsztaty w salach konferencyjnych, testuj śniadaniowe bufety. No ale może się z drugiej strony okazać, że wycieczka po Polsce nie leży ci zbytnio. Wprawdzie trasa Szczecin-Rzeszów jest jeszcze do przełknięcia, natomiast kiedy w międzyczasie musisz zahaczyć po drodze o Gdańsk, Poznań, Olsztyn, Wrocław, Lublin i Kraków, to okaże się, że jednak wolałabyś albo wolałbyś nadawać z zacisza swojego biura czy domowych pieleszy. Wówczas warto zainwestować w dobre szkolenie online i oszczędzić sporo czasu, pieniędzy i środowiska. Podobnie może być też w sytuacji, kiedy zmiana, jaką należy zakomunikować, nowe procedury, nowe produkty czy usługi wchodzi, jak to się mówi, ASAP, no to ASAP trzeba przeprowadzić szkolenia. Wówczas wieloetapowa podróż po Polsce nie wchodzi w rachubę i lepiej zorganizować kilka odsłon webinaru na przestrzeni 3-4 dni o różnych porach, tak by każdy mógł wziąć udział. Krótko mówiąc, kiedy masz dużo czasu, możesz decydować się na szkolenia tradycyjne, kiedy tego czasu jest mało albo jeszcze mniej, jak zazwyczaj zresztą bywa, to przed nami otwierają się webinarowe wrota. Trzecim kryterium jest liczba osób, które musimy przeszkolić w ramach jednego wydarzenia. Jeżeli to są małe grupy od 10 do 20, to oczywiście przy uwzględnieniu kryterium celu i czasu możesz wybrać między szkoleniem tradycyjnym na sali a szkoleniem wirtualnym. Nie ma tu tak naprawdę złotego środka i występuje względna dowolność. Mówię względna, gdyż zależy to od ciebie i od twojego zleceniodawcy. Natomiast jeżeli do przeszkolenia w ramach jednego wydarzenia mamy kilkadziesiąt czy nawet kilkaset osób, wówczas z jednym wyjątkiem poszedłbym w szkolenie online, bo w tym wypadku kryterium celu nie ma znaczenia. Co do zasady nie organizujemy wydarzeń edukacyjnych, na których doskonalone są umiejętności dla grup większych niż 12 czy 15 osób, z marginesem do 20 przy szkoleniach software'owych.
Grupa, która liczy sobie więcej niż 15-20 osób, jest już poza Twoją kontrolą i nie masz szans poświęcić każdemu z uczestników wystarczającej ilości uwagi i czasu. Trudno też jest zaplanować ćwiczenia, tak by każdy choć raz miał możliwość przeszkolenia konkretnej umiejętności. Zatem duże grupy tylko online. No, wyjątek, o którym wspominałem, dotyczy sytuacji, kiedy wydarzenie ma charakter festiwalu czy konferencji. Nie jest stricte szkoleniem, a raczej jest eventem z gatunku edutainment. Raczej jest takim ubarwieniem czy podkoloryzowaniem jakiegoś spotkania integracyjnego, na którym co kwartał zespół spotyka się, by poznać wyniki z mijającego kwartału i plany na przyszły. No, wówczas w grę wchodzi nawet takie tradycyjne spotkanie w sali kongresowej. Oprócz czasu, którego zawsze jest za mało, możemy się również spotkać z ograniczeniem jeszcze jednego zasobu – budżetu. Nie ma co ukrywać, szkolenia online to przedsięwzięcia dużo tańsze niż szkolenia przeprowadzane w salach konferencyjnych. Odpada szereg kosztów: miejsce, catering, delegacja pracowników, dojazd i nocleg trenera, koszt materiałów, kuriera i mnóstwo innych logistycznych drobnostek. Dodatkowo trzeba uwzględnić też koszt nieobecności uczestnika w pracy. Szkolenie takie trwają dzień, czasami nawet dwa, a w wypadku wielu organizacji taka dezorganizacja może mocno zamieszać. W przypadku szkoleń online, które zazwyczaj są krótsze, ten problem jest dużo mniejszy, a czasami nawet nie występuje. Policzalne koszty też są dużo mniejsze. Poza honorarium dla prowadzącego, wszystkie wymienione koszty pozostałe znikają. No, możemy oczywiście wspomnieć koszt licencji na różnego rodzaju narzędzia e-learningowe, ale w porównaniu z tradycyjnym wydatkiem na tradycyjne szkolenie, to i tak jest zaledwie niewielki procent tego poprzedniego budżetu. No i czasami spotkasz się z taką sytuacją, że przeskoczysz trzy poprzednie kryteria, a decyzja o przeprowadzeniu szkolenia online będzie wymuszona jedynie kwestiami budżetowymi. Jak widzisz, wybór między ścieżką wirtualną i realną czasem nie będzie dla Ciebie wielkim wyzwaniem, a czasami przyniesie odrobinę trudności. Warto przeprowadzić taką rozmowę na początku z samym sobą i odpowiedzieć sobie na te cztery pytania. Po co, w jakim czasie, ile osób, w jakim budżecie, a wnioski przyjdą same. Oczywiście nie wszystkie te pytania są równie istotne, są pytania ważne i ważniejsze. No i czasami to, co będzie ważne dla ciebie, niekoniecznie może się zgadzać z hierarchią twojego klienta. No ale kiedy jedne drzwi się zamykają, otwierają się pozostałe.
A które z tych pytań jest najważniejsze dla Ciebie? Czy priorytetem jest budżet, liczba osób, czas projektu, może jego cel? Daj proszę znać w komentarzu pod nagraniem albo w mediach społecznościowych. Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka, który był o wyborze między szkoleniem online a szkoleniem tradycyjnym. Wszystkie linki i notatki z dzisiejszej audycji znajdziesz na stronie kubawadolowski.pl w zakładce podcast. Jeżeli odcinek przypadł Ci do gustu, zasubskrybuj proszę mój podcast i zostaw pozytywną ocenę na ulubionej platformie. Znajdziesz mnie tam, gdzie najbardziej lubisz słuchać podcastów. Do usłyszenia w następnym odcinku. To była audycja z Pamiętnika Praktyka, a ja nazywam się Kuba Wądołowski. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!